Dzień dobry Państwu. Niedziela, dwudziesty pierwszy dzień czerwca. Pierwsza niedziela, kiedy w kościołach w diecezji torontońskiej możliwe jest odprawianie mszy świętych. Dzisiaj idziemy na mszę do kościoła świętego Stanisława w Toronto, najstarszej polskiej parafii tutaj. Idziemy na mszę angielską. Zobaczymy, jak to będzie. Dlaczego na mszę angielską? Dlatego, że jest na niej zawsze najmniej ludzi, więc miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych kolejek. I chciałem poprosić o, o wrażenia, jak to jest po tych trzydziestu dwóch latach. Tak, który moment był taki najbardziej znaczący i jaka była w skrócie droga do, do Pana Boga?
No, jestem naprawdę wdzięczny Panu Bogu za, za, za powołanie. Właściwie u ojców oblatów jestem od szesnastego roku życia. No to już
A to tak od początku miało być? Tak w domu się mówiło, że...
w domu się mówiło, ponieważ mój starszy brat poszedł do niższego seminarium duchownego, no i ja jego śladem też poszedłem do niższego seminarium duchownego, później nowicjat, wyższe seminarium i, no i później praca w Polsce, a po dziewięciu latach, jak byłem w Polsce misjonarzem ludowym, przyjechałem głosić rekolekcje do Kanady. No i między innymi to było, no Boziu, dziewięćdziesiąty siódmy rok, tak. I między innymi to, to przyjechałem tutaj też, głosiłem w tej parafii, do parafii Świętego Kazimierza i, pomyśla, i pomyślałem sobie, wtedy jeszcze nie wiedziałem o tym, że będę w Kanadzie, bo nigdy nie myślałem o tym, żeby pra- pracować w Kanadzie.
Do tego kościoła, do parafii świętego Stanisława. Aha.
Ale <clears throat> pomyślałem sobie, co za parafia, jaka wspaniała parafia świętego Stanisława Kostki.
Mhm.
No i tak się stało, że, że, że zaproponowano mi, abym został,
I, I dziś znowu w tej parafii.
no, żebym został w Kanadzie. Byłem w różnych miejscach właściwie, przez całą Kanadę przejechałem, że tak powiem, od, od, od New Westminster przez, przez Melville, Saskatchewan, po, poprzez Winnipeg, no i tutaj Ottawa, Edmonton oczywiście też byłem. No i na końcu tutaj e, cieszę się, że mogę być w tej wspaniałej parafii świętego Stanisława Kostki. <clears throat> E,
Największe przeżycie w tej, w tej posłudze, w tej pielgrzymce?
no i no wiele to naprawdę musiałbym tak sobie no, to wszystko poukładać, bo mnie pan zaskoczył, ale niewątpliwie jedno z największych przeżyć to były Światowe Dni Młodzieży, gdy wyjeżdżałem z młodzieżą właśnie z Edmonton, przygotowując tam, raptem było Czy aż było chyba dwanaście osób, to jechaliśmy do Kolonii, do Niemiec.
Mhm.
A ostatnio jak byłem w Ottawie, to prawie trzydzieści, tak, trzydzieści młodych osób jechaliśmy razem do Krakowa. No coś niesamowitego, wrażenia jest, no w Ottawie, ale tutaj, tam jest nadzieja, bo jeszcze są młodzi jest i są dzieci, ale tutaj no niestety mniej, a właściwie tej młodzieży no, trzeba na palcach liczyć czy szukać.
Jest nadzieja z młodzież. Hmm. No ale to może dlatego, że to taki obszar tutaj po prostu Polacy się wyprowadzili z tego miejsca.
Tak, tak, tak więc, tak więc, tak więc, ale, ale parafia jest bardzo wdzięczna, ludzie są naprawdę wspaniale zaangażowani i mimo że to jest mała parafia, ale, ale, ale mają serce, ducha i nawet wiele osób, które już tutaj do kościoła nie przychodzi z różnych powodów, czy to z racji wieku, czy odległości, ale sentymentem są i na różne sposoby też wspierają tą parafię, bo tutaj czy chrzcili swoje dzieci, czy ich dzieci się żeniły, za mąż wychodziły te córki, także mają wielki sentyment do tej wspaniałej parafii świętego Stanisława.
Ojcze Januszu, jeszcze raz wielkie gratulacje. Zbiegła się rocznica z, no, z tym otwarciem kościoła ponownym, ponowną możliwością sprawowania mszy świętej.
Tak, tak.
Jakie to jest uczucie?
No chwała Panu. Naprawdę cieszę się, że wreszcie ludzie mogą być i mimo że przez te maski, ale słyszę, że odpowiadają. Co prawda nie możemy śpiewać, ale odpowiadają. Raz odprawiałem mszę świętą, nie było żadnej osoby. I to była msza jubileuszowa skądinąd. Parafian, którzy obchodzili jubileusz, nikogo nie było w kościele. Sam odprawiałem tą mszę jubileuszową. No to jest, przepraszam, że tak powiem, straszne odczucie.
No ale Pan Bóg tam był na pewno.
Przeżycie, bo ja mówię, Pan z wami i cisza. To, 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 no, to jest coś niesamowitego. To pierwszy raz coś takiego przeżyłem. Nawet jednej, dwóch osób nie było, które by mi odpowiadały na wezwania, które kapłan kieruje do wiernych w czasie mszy świętej.
Ojcze Januszu, dziękuję bardzo.
Tak więc cieszę się niesamowicie, niezmiernie, że wreszcie e, są ludzie w takich warunkach, nie innych, ale możemy jednak wspólnie gromadzić się na e, uczcie eucharystycznej.
Bardzo dziękuję, jeszcze raz gratuluję i życzę opieki łask Bożych na y, dalszą część posługi. No i miejmy nadzieję, że taki czas już się nie powtórzy.
Miejmy nadzieję, że jak najszybciej minie e, ten czas właśnie tej e, pandemii. Bóg zapłać. Dziękuję. Szczęść Boże.
Mogę nagrać? Pierwszy raz była Pani na niedzielnej mszy świętej teraz, po tam całej przerwie. I jak? Jakie wrażenia? Widzę, że maska, rękawiczki w pełnym... Jak jest z Komunią Świętą? Na rękę tylko, tak?
Dużo, dużo zastrzeżeń.
Dużo zastrzeżeń. Pani ma dużo zastrzeżeń.
Ja osobiście uważam, że to jest niepotrzebne, no ale
Rozumiem, rozumiem. Ale to trzeba mieć maskę, tak? W kościele.
trzeba mieć maskę.
Rozumiem, rozumiem. I jakie wrażenia po tej pierwszej mszy?
No cieszę się, że w końcu jestem w kościele, ale nie jest to, co powinno być.
Może pani powiedzieć imię chociaż.
Bronisława.
Bardzo pani dziękuję. No jak po tej pierwszej mszy świętej niedzielnej?
Ja jeszcze nie byłam, dopiero idę na wpół do pierwszej, także
Aha. Ale widzę, że pani, pani, pani też...
to jest córka, na wpół do pierwszej idziemy, tak.
Na pół do pierwszej też idziemy właśnie na pół do pierwszej, ale bez masek?
Tak.
Można bez masek?
Nie, pro, ojciec proboszcz powiedział, że każdy ma mieć maski. Są tylko wyjątki, jeżeli ktoś ma astmę, czy ktoś jest chory, to wtedy siedzi u góry i bardziej odosobniony jakby, jeżeli jest miejsce.
Aha. Aha.
Ale raczej ojciec proboszcz rekomenduje, żeby każdy miał maseczkę.
Aha. Przez cały czas mszy świętej.
Przez cały czas, tak.
I nie śpiewa się, tak? Nie.
Nie śpiewa się, duchowo się uczestniczy po prostu we mszy i
No to zobaczymy, jak będzie, bo pani jeszcze jest przed, tak?
jeszcze jestem przed, tak.
<laughs> Tak. Wrażenia po tej, tej pierwszej innej, nowej mszy?
No wspaniale, nareszcie możemy pójść do kościółka i modlić się w, w kościółku. Super.
Super.
Naprawdę bardzo.
A to, że w masce, a to, że nie wolno śpiewać. Yy...
Musimy się przyzwyczaić na razie i to, że możemy pójść do kościoła i się modlić w kościele, to powinniśmy się z tego cieszyć. Kiedy wszystko minie, no to wtedy będziemy, będziemy śpiewać.
Rozumiem.
Na razie musimy przyjąć tak, jak jest. Nie ma wyboru.
Trzeba się cieszyć z tego, co jest.
Trzeba się cieszyć z tego, czy jest. Oczywiście.
Może pani przedstawić imię chociaż.
Eugenia Synoś.
Bardzo pani dziękuję.
Już po mszy świętej.
A można panią zapytać, no jak, jak to wyglądało, jak to jest?
W kościele?
Tak, jaka to jest ta nowa normalność? No.
E, musimy się do tego dostosować, co ojciec, bo od, od siebie to nie rządzi, tylko ktoś to nim nakazał i bardzo dobrze, mnie jest wszystko.
Aha. Nakazał to.
Byłam w zeszłą niedzielę, byłam w piątek, dzisiaj także wiem szczegóły, reguły i, i cieszę się, że mogę, bo jestem sama już w domu, to już, że mogę wyjść, bo to jest moje życie.
Aha. Rozumiem. Cieszy się pani, że może wyjść do kościoła.
Ja już jestem czterdzieści lat wdowa, bez dzieci, bez męża, mąż zginął w Polsce w wypadku, to mnie tylko trzyma Kościół.
Tak. Tak. No tak.
No.
To proszę się jeszcze do kamery przedstawić.
Nie będę mówić na...
Imię, imię, imię.
Helena.
Bardzo pani dziękuję, pani Helena.
Helena. No, do widzenia.
Takie przynajmniej pierwsze wrażenia, bo pierwsza msza dziwne.
No dziwne, dziwne, na pewno dziwne, na pewno nie takie, jak jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby modlić się. Trzeba pamiętać o dystansie, trzeba pamiętać o tych wszystkich zasadach. No dla dobra nas wszystkich.
Rozumiem.
Trudno, bo trudno, ale tak, tak, no ale tak trzeba.
Wystarczy zdjąć maskę i już jest inaczej.
A może się pani przedstawić na koniec.
Beata Błażyn.
Bardzo dziękuję. No i miejmy nadzieję, że to nie będzie trwało długo.
Dziękuję. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję. Szczęść Boże, dziękuję.
Szczęść Boże, dziękuję.